Wyobraź sobie, że na cztery dni wyłączasz się ze świata zewnętrznego i w pięknym miejscu, blisko natury, spotykasz się ze sobą. Wyobraź sobie, że zostawiasz za sobą wszystkie pilne sprawy, te do zrealizowania i pogoń za realizacją zadań, by być blisko tego, czego tak naprawdę potrzebujesz i by odpocząć. Wyobraź sobie, że w poczuciu zaufania i bezpieczeństwa odkrywasz w sobie to, czego na co dzień nie możesz lub nie pozwalasz sobie zobaczyć, by lepiej zrozumieć siebie. Jeśli potrafisz to wszystko sobie wyobrazić i czujesz, że to, co zobaczyłeś, zobaczyłaś przed oczami, wywołuje w tobie ciekawość, ekscytację, a może nawet tęsknotę, to zapraszam cię w podróż ku sobie. Warsztat Podróż ku sobie to czterodniowe szkolenie wyjazdowe odbywające się blisko natury, z dala od szumu miasta i zasięgu telefonów komórkowych. Spotykamy się tam, by zregenerować siły, zwolnić, usłyszeć siebie. W grupie kilkunastu osób codziennie razem będziemy pić kawę lub herbatę, jeść śniadanie i obiady oraz kolację i spotykać się z tym, co jest w nas. Każdy poranek podczas warsztatu zaczyna się od jogi, a każdy wieczór ma swój unikatowy klimat. Czasem z ruchem intuicyjnym, innym razem koncertem misji gongów czy wspólnym mantrowaniem. Podróż ku sobie to warsztat, który powstał z myślą o wiecznie zajętych i zapracowanych tych, którzy na co dzień mają trudność, by się zatrzymać. Jeśli czujesz, że ciągle gdzieś gonisz i nie masz na siebie czasu, to to szkolenie jest właśnie dla ciebie. Jeden z uczestników napisał o tym warsztacie w takich oto słowach. Czy miałem obawy? Jasne, że tak. Czy się odnajdę? Czy nie będzie to zbyt stresujące? Ale najważniejsze pytanie, jakie sobie stawiałem, to to, co mi to przyniesie? Wszystkie moje obawy, niepewności, poniekąd stres zostały bardzo szybko rozwiane przez osoby prowadzące, jak również przez uczestników warsztatu. Przez kolejne cztery dni ani na moment nie czułem stresu, niepewności, zakłopotania. Atmosfera i spokój, jakie towarzyszyły całemu pobytowi, były wręcz niesamowite i dawały mi dużo wewnętrznego spokoju i luzu. Same warsztaty pozwoliły mi na przeżycie czegoś, co w moim dotychczasowym życiu nie miało jeszcze miejsca, a pozwoliło mi na wgląd w siebie. W tym komentarzu przeczytałam także: jestem pewien, że warsztaty te spowodowały i dalej powodują zmiany w moim życiu, bez których nie mógłbym ruszyć z miejsca, a byłoby to trudniejsze zacząć zmieniać swoje życie na lepsze, gdzie gości radość, spokój, opanowanie, akceptacja, zrozumienie, a nade wszystko miłość. Jeśli ty chcesz doświadczyć podróży ku sobie z nami, dołącz do nas już teraz.